No witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku ogólnie zmiana serwera jest. Ja mam ty... Aha, coś mi się zbugowało. Ja ogólnie mam te rzeczy, ale bo ogólnie zmieniłem sobie serwer. Zmieniłem sobie serwer, żeby ten... No, żeby grać z kolegą. No i ja tu już wczoraj się pograłem. Więc bądźcie na bieżąco, bo w którymś odcinku podam IP do serwera. Jezus Maria, co mi się stało? Sorry, muszę... Kurde. Nie patrzcie, nie patrzcie, jaki tu mam serwer, nie patrzcie. Aha. Aha, okej. Czyli coś mi się zbagowało, coś mi się zbagowało. A, okej. To ja sobie szybciutko sobie się przejechać. Respawn point set. Płyniemy dalej, jest jakaś pustynia. A nie, okej, to wyspa cała. Ja to znajduję tylko takie wysepki, wiecie. No nie wiem, po co mi jest teraz wędka. Wędkę odłożę, żebym mógł zawsze łódkę mieć. EQ. Czwóreczka. Aha, to jest. Aha, okej. Czyli ogólnie to, co mam, klikam numerek, dobra. Że ja mogę tak, że najeżdżam na przykład na tą myszką, klikam czwórkę i proszę, klikam czwórkę i znowu. Cholipka. Akurat na wioskę. Co nie było ustalone. Ustawione. Znaczy. Trafiłem na wioskę.
Tak mi tutaj otworzyłem. Od razu. Przecież nawet widzieliście, że daleko byłem. Kurde, zrobię sobie tu motykę. Oj, wierzcie mi, motyka się czasami przydaje, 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 daje, daje. O, super, robię sobie hełmik. Ile połowa zbroi? Co ja miałem zrobić? A, motykę. Hopsa, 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 sa, hopsa, sa, sa, malaka, sarakala. Wiem, że to drewniana. Aha. Okej, klikałem prawym przyciskiem. Myślałem, że już mi się wszystko się tylko wiem. Dalej. Ja się odrodziłem na tym dżunglowym tym świecie. I jeszcze mam ogólnie kolejne kanały. MaxCraft, MaxCraft Plus i MaxCraft Games. Po prostu jak będzie MaxCraft Plus, to wpiszcie sobie o, nic. Okej, czyli to w sumie nie jest potrzebne. Walam. Jak będziecie mieli ten, to wpiszcie sobie MaxCraft i się zasiedlę w tej wiosce, w tym domku. On jest duży, to ja może to sobie postawię to. To wtedy po prostu sobie ten wpiszcie jak MaxCraft Plus, MaxCraft Games, przepraszam, MaxCraft Games, to napiszcie sobie MaxCraft Games i za pierwszy raz na Bedwars czy coś takiego, poczekajcie, zaraz zobaczę. Wiem, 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 szybko patrzę, szybko patrzę, szybko patrzę. Jeszcze nie. Mam nadzieję, że ktoś sobie nie zatrzyma. I nie.
Czekaj. Muszę, wejdę na chwilę. Już sekunda, sekunda. Sprawdzę, sprawdzę, sprawdzę. Podaj kanały. MaxCraft Games. Bo subskrybentów. Twój kanał. MaxCraft Games. Albo wpiszcie MaxCraft Games i Bedwars, albo pierwszy raz nagrywam na Bedwars. Ogólnie, więc dobra, to ja się tu jakoś osiedlę. Zrobię sobie płytki, żeby villagerowie nie mogli chodzić. Żeby nie mogli chodzić. Czwóreczkę, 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 trójeczkę, trójeczkę, trójeczkę. Moja mała trójeczka. A po co jak tam shifta i tam? To ostatnie owieczki. Owieczki, owieczki, owieczki. Dzisiaj się rozstaniemy. Dzisiaj się rozejdziemy. Na zawsze czas. To ostatnie owieczki. Dzisiaj nie będzie beczki. Moje biedne owieczki. Owieczki, owieczki, owieczki. Dzisiaj się rozstaniemy. Dzisiaj się rozejdziemy. Czas. To ostatnie jak się robiło. O płytki, kurcze blaszka. Okej, okej.
Kurde, się. O tak? Nie, dobra, czyli jednak tu jeszcze tutaj kucasz i wychodzisz. A jak wchodzisz, to kucasz i wchodzisz. No dobra, no to ja sobie postawię tego kaktusa. Schowam sobie jakieś skrzyneczki. I to, co mi na razie nie będą potrzebne. Teraz sobie oczywiście zrobię drugą skrzynkę. Teraz bierzemy to. Nie. Najpierw to. A później to. Kaktusik jest. I ogólnie jak coś, bo ja teraz przesyłam też film, to napiszę w komentarzu, jaki film wpisać na MaxCraft Plus, ok? Owieczki, owieczki, owieczki. Dzisiaj się rozstaniemy. Dzisiaj się rozejdziemy. Na zawsze to ostatnie owieczki. Dzisiaj nie będzie beczki. Nie, nie będzie beczki. Moje biedne owieczki. O, jest, mam glinę. Mogę zrobić sztabkę, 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 sztabkę. Mogę zrobić sztabkę, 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 sztabkę. O, stół kartograficzny. Może mi się przydać. Te bloki są bardzo ładne. Dobra, to spać. Muszę poszukać kowala. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Odkopałem cię, villager.
Dobra, ja już idę spać. Dobra, mało. Mieszkam. Dobra, idę spać. Tu mam spawn pointa. O, akurat. Zacznij chlebek. 2 to 18. I akurat 17. Chlebek. Łódka na razie mi niepotrzebna. Stół sobie postawię tu. Stół sobie postawimy tu. Bierzemy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Żeby tu była druga. Żeby tu były kolejne. Nie? Okej. No to idę przez domki, domy, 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 domy. Tu mam w razie czego, a halo. Kurde, czemu mi... Jezu, i czemu ja to tak kurczę, no. No nie fajnie, nie, nie, nie fajnie. Dawaj buraki. Posadziłeś? Buraki. Ziemniaki? Nie mam. Co mi zbierasz buraki, gościu? Czy ty mi zabrałeś buraki? Zostaw mnie, zostaw. Chcesz? Chcesz? Trzymaj. Mogę ci rzucić nawet taką pustownię.
Coś? A tu farmer? No tak samo, szkoda, że chcę marchew. Kurde, ale czemu nie ma kowala? Jest kowal w wiosce. Nie mogę wyłączyć, bo inaczej się pokaże brak internetu i nie będę mógł przesłać filmu. O, ale jest za to golem. Tego z wielką chęcią kill. Gościu, gościu. No dobra, no to ile mi ten żelazo sprzedał? 3 na kilo, kurde, gościu. Co to ma być, że mi tego domu wchodziłem? Co ma być tym tylko coś sprzedać, a co? Wy co, bobo robicie? Bobo, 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 bobo. Tum. Ścinę, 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 posadzę tu trzcinę. Ścinam, ścinę, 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 posadzę tu. Gdzieś tam w oddali powinna być świątynia, tylko nie wiem, w którą stronę. Ej, weźcie napiszcie mi w komentarzu, w którą stronę iść. Stamtąd przyszedłem, więc w lewo, w prawo czy prosto? A, rozwaliłem trzcinę, to się zawalił piasek. Czasami się tak dzieje. Wiem, tam jest trzcina jeszcze. Po drugiej stronie. Nie, no, ten biom jest kompletnie bez sensu. To w prawo nie, bo w prawo już pustyni nie ma. A jest jednak chyba? Nie wiem, zaraz zobaczę.
Ślina tak trochę dziwnie wygląda. Nie, w lewo czy prosto iść? Okej. W lewo? W lewo czy prosto iść? Bo tam już nie ma pustyni. A stamtąd przyszedłem. Więc w lewo czy wprost? Czy prosto? Bo tam gdzieś powinna być świątynia. Motyka z wydajnością 5. Ciuchy od ruszaj. Aha, ale ja głodny przecież chleb. Ciuchy od ruszaj, już pozbyłem się waszych kolegów. Dziękuję. I'm makaron, I'm not girl, no plastic. Supernatural, bombastic. Loco, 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 to plastic. Bym tak dał, ale I'm not girl, no plastic. Loco, loco, because I'm nasty girl, no plastic. Supernatural. Kurde. Kartografii table, kartograf. Oddawaj mi nasiona, burakastik. Buraki. Aha, już będzie to. O, mogę się na arbuza. Burza i to burza. To może być arbuz. Najwyżej to sobie zje. O nie, nie mam. Nasty girl, no No ogólnie ile już nagrywam? 21 minut, dobra. To ja tylko dojdę do domu i już was żegnam. No okej. To ja was żegnam. Nara.